Cześć, witam Was. Mam ze sobą fantastycznych gości. Może się przedstawię na początek.
Dzień dobry, jesteśmy w Olsztynie w klubie Fitmania.
Dokładnie.
Jesteśmy u gospodarza Bronka Olenkowicza, Joanna Jędrzejczyk, wielokrotna mistrzyni organizacji UFC, Bronisław Olenkowicz.
Wielokrotny mistrz zawodów CrossFit organizowanych w Polsce i na świecie.
Także olsztyńscy sportowcy włączają się w akcję Zamknij Zanim Zaśniesz, do czego Was również zapraszamy.
Słuchajcie, cztery pytania do mistrzów, którzy są doskonale przygotowani do wykonywania swoich zadań, więc do tego krótkiego testu na pewno też. Pytanie pierwsze. Czy warto zamykać drzwi do sypialni, zanim pójdzie się spać?
Tak.
Tak.
Tak, ponieważ to może ocalić życie w przypadku pożaru. Po drugie, czy warto zastanowić się, gdyby powstał pożar, jak się ewakuować z domu?
Tak, jak najbardziej.
Tak, oczywiście.
Oczywiście działanie zdecydowane jest działaniem najskuteczniejszym, o czym mistrzowie na pewno doskonale wiedzą. Pytanie trzecie, czy warto mieć w domu czujnik dymu?
Jak najbardziej, tak.
Zdecydowanie tak.
Wczesne ostrzeżenie, wczesna reakcja, ocalenie swoich dóbr materialnych, ale przede wszystkim osób bliskich. No i czwarte pytanie, no dosyć trudne, czy warto mieć gaśnicę w domu?
Tak, jak najbardziej.
Obowiązkowo.
Super. Nie mamy chyba żadnych wątpliwości, że 4 razy tak to są właściwe odpowiedzi. Zamknij zanim zaśniesz, akcja cfbt.pl. Bądźcie z nami.
Zapraszamy.